Cześć, ja nazywam się Dorota Munio i zapraszam Cię na mój kanał, na którym dzielę się swoją wiedzą i doświadczeniem związanym z budowaniem biznesu. Sama swoją pierwszą firmę otworzyłam w dwa tysiące czternastym roku. E, Od trzech lat jestem mentorką biznesu, działam w fundacjach biznesowych, gdzie po-, prowadzę procesy mentoringowe związane z budowaniem biznesu czy rozwojem biznesu. Dziś chciałam się z Wami podzielić dziesięcioma rzeczami, których nauczył mnie biznes. Pierwszą rzeczą, którą, e, uświadomiłam sobie w momencie, kiedy myślałam o tym, że otworzyć biznes, to był strach. Ja bardzo bałam się otworzyć biznes, dlatego że nie uda mi się, nie dam rady, nie będę zarabiała, e, nie potrafię tego robić. I wtedy podjęłam, e, tak sobie usiadłam i mówię, powiedziałam do siebie, kurczę, jakie mam alternatywy? Albo otworzę biznes i będę, e, budowała go na własnych zasadach, na własnych wartościach, albo będę pracowała w korporacji, gdzie już pracowałam piętnaście lat, e, gdzie jako dyrektor sprzedaży pracowałam po dziesięć dwanaście godzin, gdzie, e, ciągle wyjeżdżałam służbowo, nie było mnie w domu. I, e, miałam alternatywę albo w dalszym ciągu poświeci, poświęcić się pracy u kogoś, albo zacząć, e, budować własny biznes. I mimo strachu zaczęłam budować własny biznes. I dziś, e, jest dużo łatwiej. E, może to z perspektywy osoby, która już prowadzi biznes, ale jesteście w stanie otworzyć biznes, e, powoli, e, bezkosztowo, zacząć próbować, działać, czy to w ogóle Wam się podoba, czy to, co macie, e, chcecie sprzedawać, czy produkt, czy usługę będzie w ogóle miało wzięcie na rynku. Takimi pierwszymi krokami to jest, e, zbudowanie na przykład, e, fanpage'a, e, w którym opowiadacie o swoim produkcie, o swojej usłudze. Zapisanie się do grup tematycznych, gdzie są potencjalni klienci szukający podobnych produktów, które Wy oferujecie. Zaczęcie się udzielania, e, na tych forach, opowiadania o swoich pomysłach, o swoich rozwiązaniach i dzięki temu będziecie powoli każdego dnia czy każdego tygodnia przybliżali się do swojego, swojego celu, jaki jest otwarcie biznesu. Czyli pierwszym punktem był strach. E, Drugim punktem, e, którego się nauczyłam już pracowa-, pracując w sprzedaży w korporacji, to zawsze, e, staram się codziennie sobie zadać takie pytanie, co ja dziś zrobię, aby wygenerować przychód. I to jest pytanie, które bardzo mocno mnie osadza w danym dniu. Kiedy przychodzę do pracy i się zastanawiam, kurczę, co ja dzisiaj mam robić? No i najprościej, co sobie, e, co robić, najprostsze jest zadanie tego pytania właśnie. Co ja dziś zrobię, jakie aktywności dziś ja podejmę, aby generować dochód. Jeśli startujesz z firmą, to te da-, działania będą, e, trochę rozciągnięte w czasie, czyli będziesz budowała biznes, który wystartuje za miesiąc, za kwartał czy za rok. Ale jeśli już prowadzisz biznes, to warto sobie tak dzień układać, żeby priorytetem było, były działania, które generują dochód. Kolejną rzeczą, która jest nieodzowna w budowaniu biznesu, to jest nauka. I jeśli startujesz dziś, to przeraża Cię cały ten proces, że musisz się nauczyć podstaw, jak wyglądają podatki, jak wygląda księgowość, co to są przychody, co to są dochody, sprzedaż, proces rozmowy z klientem, cały ten obszar Cię przeraża. Ale uwierz mi, na każdym etapie prowadzenia firmy ten, ta nauka jest. Jeśli będziesz miała firmę, która ma dziesięciu pracowników, stu czy tysiąc, czy dziesięć tysięcy, czy sto tysięcy, zawsze ta nauka będzie nieodzownym elementem. Dziś się uczysz, jak wystartować, jak się przygotować, jak rozmawiać z klientami. Później w dalszym ciągu ta nauka będzie ewoluowała, będziesz poznawała nowe sposoby, nie wiem, pozyskiwania klientów, komunikacji z klientami, więc te obszary nauki zawsze są nieodzowne w budowaniu biznesu. Znajomość procesów. Co to jest? Jako właściciel firmy, jeśli dziś zakładasz firmę, to poznajesz wszystkie etapy. Księgowość, podatki, marketing, sprzedaż, wszystko jest na twoich, twojej głowie i Ty to budujesz. I dzięki temu w momencie, kiedy zatrudniasz pierwszego pracownika, jesteś w stanie po pierwsze go przygotować do tego, żeby przejął część obowiązków od Ciebie, jesteś w stanie powiedzieć mu, czego od niego oczekujesz, czego, czego będziesz wymagać. I jesteś w stanie go kontrolować, bo sam ten proces e, przeszłaś i wiesz, jak to robić. Ja już tego się nauczyłam w sprzedaży, bo zaczynałam jako bankier i w momencie, kiedy byłam dyrektorem sprzedaży, ja nie bałam się pójść z swoim pracownikiem i sprzedawać danego produktu, bo ja tą drogę przeszłam, ja, ja byłam świadoma, czego mogę oczekiwać od swoich pracowników i co w momencie, kiedy komuś nie idzie, mogę, jak mu mogę pomóc i co mogę zrobić. Czyli znajomość procesu ułatwia później wdrażanie nowych pracowników. Dla mnie też takim ważnym elementem, że poznanie procesów powoduje też, i to jest kolejny punkt, czyli piąty, ma to znaczący wpływ na rentowność firmy, na kasę. Dlaczego? Bo jeśli znacie, jak funkcjonuje Twoja firma i na przykład chcecie wejść w nowe, nowy obszar marketingu, pozyskiwania klientów, to kupując produkt, usługę, nie wiem, <clears throat> obsługę innej firmy, która będzie coś dla Was robiła, mając wiedzę, jesteś w stanie um, oszacować, e, czy to, co chcesz kupić, jest dla Twojej firmy optymalne, e, czy tego rzeczywiście potrzebujesz i czy ta cena, którą ktoś Ci proponuje, jest naprawdę dobrą ceną, żeby nie przepłacać. E, znajomość procesów ułatwia trzymanie, e, trzymanie pieniędzy pod kontrolą, co uważam jest bardzo ważnym elementem. Czasami przedsiębiorcy przeinwestowują i później mają problemy, żeby od nowa nabrać pędu, bo brakuje się, okazuje, brakuje pieniędzy na, na bieżącą działalność <clears throat> w firmie. Czyli kasa to pierwszy element, który wynika z tego, że wcześniej nauczyliśmy się pewnych rzeczy, znamy procesy w naszej firmie i to również przekłada się na to, jak dużo pieniędzy zarabiamy. Ludzie. W każdej firmie są ludzie. I tu ważno sobie odpowiedzieć pytanie, czy będziemy, jeśli urośniemy do firmy, która, w której sami pracujemy, już nie jesteśmy w stanie wyrobić, bo mamy tak dużo obowiązków, tak dużo klientów, to warto się wtedy zastanowić, czy będziemy rekrutowali osobę, która przyjdzie i nam pomoże, czy ten część naszych mm, zadań outsourcujemy gdzieś na zewnątrz, nie wiem, asystentce, firmie marketingowej, no, różne obszary można yy, outsourcować na zewnątrz. I to jest ważne pytanie, bo ludzie to jest kwestia rekrutacji, wdrożenia, później kontroli, tego wszystkiego, co się wiąże z tym, żeby ten pracownik był jak najbardziej efektywny dla firmy. Kolejnym elementem, no to firmy, które dla Ciebie pracują. Jest tu relacja bardzo łatwa, dużo łatwiejsza moim zdaniem, bo po pierwsze kogoś nie zatrudniasz, nie szkolisz, po pierwsze bierzesz już fachowca. Ważnym elementem jest zrobienie researchu, sprawdzenie rzeczywiście, czy to, tą usługę, którą on chce nam dostarczyć, dostarcza najwyższej jakości za dobrą cenę. I też ten model wybrałam ja w swojej, swoich firmach, bardziej pracuję na umowach B dwa B niż zatrudnianiu ludzi. Kolejny element to klient, szósty, siódmy, może trochę późno o nim mówię, ale chciałam o kliencie powiedzieć trochę z innej perspektywy. Trzech rzeczy nauczyłam się, jeśli chodzi o klienta, <clears throat> budując własne firmy. To pierwsza rzecz, że nawet jeśli masz genialny pomysł na biznes, genialny produkt, usługę, jeśli ten produkt nie wstrzeli się w oczekiwania rynku, czyli nie będzie spełniał oczekiwań, nie dawał wartości tym, tym klientom, których one w tej chwili szukają, albo nie będzie rozwiązywał tym klientom określonego bólu. Co może być bólem? Mało czasu, stres, mało pieniędzy, wartości to jest, nie wiem, więcej miłości, więcej czasu, hobby. To są wartości, których klient szuka w produktach. Jeśli te, Twój produkt nie będzie tych dwóch rzeczy zaspokajał, jest duża szansa, że nie, nie, nie uda Ci się odnieść sukcesu takiego, jakiego oczekujesz. I to mnie nauczyło, że warto właśnie w tym, na tym starcie zacząć, e, tworząc produkt, czyli e, szukając potencjalnych klientów, właśnie myśleć o produkcie w, w kategorii wartości, rozwiązywania bólu, dostarczania wartości temu klientowi i dzięki temu wiesz, jak się komunikować z tym klientem i jakie kanały marketingowe do tego klienta docierają.
Drugą rzeczą, którą się nauczyłam o klientach, to to, że nie, każdy, nie zawsze klient ma rację i nie każdy klient to jest Twój klient, którego należy obsłużyć. I często zdarza się tak, że w momencie, kiedy przychodzi do nas klient, a my świadczymy usługi B dwa B, to mówi, że no fajny mamy produkt, fajnie do tego podchodzimy, mamy odpowiednią jakość, ale cena dla klienta jest nieakceptowalna. I ja się nauczyłam, że ja wtedy nie dyskutuję z klientem, nie walę focha, bo, bo tak, tylko mówię klientowi, że szanuję, rozumiem, ale nasza wizja, strategia firmy, dochodowość firmy jest ustalona na określonym poziomie i tego nie jesteśmy w stanie na tym poziomie negocjować. Ale zapraszamy tego klienta do nas, może w innym czasie, za kilka miesięcy będziemy w stanie mogli razem zrobić biznes. Co to daje? Jeśli wytłumaczymy klientowi, że dziś niestety nie podejmiemy współpracy z nim, albo nie dostarczymy mu usługi czy produktu, ale jesteśmy dalej w dalszym ciągu otwarci, to nie zamykamy drzwi, które zawsze, zawsze tym, którymi klient zawsze może do nas wejść i wrócić. I uwierzcie mi, klienci wracają. Czasami po kwartale, czasami po roku, czasami po dwóch. I to jest też fajna rzecz, że warto e, uświadomić sobie, że nie każdy klient jest naszym klientem. Bo czasami sprzedanie klientowi, który nie do końca jest przekonany do naszego produktu, powoduje, że on jest później niezadowolony, są reklamacje, my tracimy bardzo dużo energii, czasu, pieniędzy. Trzecią rzeczą, którą nauczyli mnie klienci, znaczy bardziej ja nauczyłam się zarządzając e, swoimi klientami w swoich firmach, to to, żeby się koncentrować na klientach, którzy mają, e, generują najwięcej przychodu dla naszej firmy. Z reguły w firmach jest tak, że dwadzieścia procent klientów generuje osiemdziesiąt procent przychodu. Co to pokazuje? Że jeśli koncentrujemy się w naszej firmie na klientach tych, którzy generują najniższy przychód, z reguły są najbardziej roszczeniowi, zajmują nam, nam bardzo dużo czasu, a za tym idzie bardzo mały, mały przychód, powoduje, że firma nie rośnie. Gdybyśmy ten czas e, poświęcili na to, żeby z tych dwudziestu procent klientów powstało na przykład, pozyskało kolejny, pozyskalibyśmy, nie wiem, kolejny procent więcej, dwa, trzy, pięć, to firma nasza by rosła. I warto sobie też, e, to jest oczywiście sytuacja, kiedy już firma istnieje, kiedy ma klientów, że warto sobie uświadomić i robić sobie taki czasami remanent, przynajmniej raz w roku, patrząc na swoich klientów, gdzie są ci moi klienci, którzy generują mój e, największy procent mojego dochodu i e, po-, pożegnać się z klientami, którzy kupują u nas najtańsze produkty, najmniej dochodowe, są najbardziej roszczeniowi i zajmują nam najbardziej czasu. To są te trzy elementy, którzy, których się nauczyłam pod kątem klienta. E, Ósmy punkt to plan. Ja kocham plan. Są osoby, które słysząc słowo plan, mówią: o Boże, muszę coś zaplanować. Ja, dla mnie to jest naturalne środowisko. Wynika to z tego, że ja całe życie pracowałam w sprzedaży I ja zawsze byłam rozliczana pod kątem wykonania planu, ale dziś o innym planie, nie planie ilościowym, tylko planie takim na firmę, że pod kątem, co chcemy osiągnąć, dlaczego tą firmę w ogóle stworzyliśmy, dlaczego chcemy ją budować. I warto sobie odpowiedzieć na pytanie, pięknie to powiedział Covey, że ustal dziś, co chcesz, dokąd chcesz dojść, co chcesz osiągnąć dzięki swojej firmie. I plan jest po to, żeby nakreślić określoną, znaczy nakreślić określoną, żeby stworzyć drogę, którą będziesz szła, którą, która Cię doprowadzi do realizacji Twojego celu. Oczywiście plan w prowadzeniu firmy to jest bardzo ruchoma, ruchoma rzecz. Nie możesz za wszelką cenę trzymać się pazurami pewnych elementów planu, jeśli coś nie, nie wypala, jeśli coś nie idzie, jeśli rynek się zmienia, tak? Przyszedł COVID, bardzo wiele firm musiało całkowicie zmienić swoje podejście do klienta, pozyskiwanie klienta, obsługa klienta i właśnie to jest związane, oni nie zeszli z planu, który sobie wyznaczyli, jeśli chodzi o, nie wiem, wielkość przychodu, cel, do którego dążą, nie wiem, globalnej firmy, ogólnopolskiej czy lokalnej, ale już przeobrazili pewne elementy funkcjonowania firmy, żeby, firmy, żeby do tego dojść. Czyli plan jest bardzo ważną rzeczą, ale plan jest po to, żeby go zmieniać. Dziewiąty punkt, który dla mnie to najbardziej yy, mnie irytuje w tym, co widzę w mediach społecznościowych. Ten mit, że wszystkim się udaje yy, i jak prowadzą, prowadzenie firmy to jest kraina mlekiem i miodem płynąca. No nie, tak nie jest. To jest bardzo wymagający obszar, który wymaga od Ciebie tych elementów, które Ci wcześniej wspomniałam, czyli yy, walki ze swoim strachem, nauki, rozwoju, pracy z ludźmi, yy, pracy z klientem, pracy nad strategią, nad planem. I to nie jest trzysta sześćdziesiąt pięć dni permanentnego urlopu, tylko to jest praca, która jest wymagająca, ale mega, mega motywująca. To jest tak, jak ktoś kiedyś uprawiał sport i sprawiało mu to ogromną radość, ale szedł na trening z takim poczuciem, że Jezu, znów mnie dzisiaj trener zaora, ale kończąc ten trening wychodziło się z taką ogromną ilością endorfin, która powodowała, było zarąbiście ciężko, ale wow, to było to, czego potrzebowałam, tak? Więc podobnie jest z firmą. Jeśli odnajdziesz radość w budowaniu firmy, jest to wymagające, ale jest to mega, mega motywujące.
I taką rzeczą, którą ja odkryłam na samym początku prowadzenia własnej firmy, to było szukanie środowisk biznesowych. Środowisk biznesowych, które by były dla Ciebie inspiracją, od których mógłbyś się uczyć. I ja po pół roku działalności firmy, myślę, że pół roku albo trzech miesiącach, nagle sobie uświadomiłam, że no okej, ja wiedzę z branży swojej finansowej mam ogromną, sprzedażową również, ale ja nic nie wiem o marketingu, o podatkach, o prawie, optymalizacji podatkowej, nie wiem, budowaniu jakiejś strategii. To było poza moim obszarem do kompetencji i ja szukałam firm, od których mogłabym się uczyć z różnych branż. To było dla mnie ważne, że podpatrywałam ludzi z marketingu, z podatków, prawnego, nie wiem, z nie wiem, ubezpieczeń i patrzyłam, jak oni prowadzą firmy. Pytałam o to, co się u nich sprawdzi-, sprawdziło, co było łatwe, co było trudne, co by inaczej zrobili. I to było środowisko, w którym byłam około dwóch, trzech lat może. I w pewnym momencie podjęłam decyzję, że tak, to, tą potrzebę, którą e, chciałam zaspokoić, zaspokoiłam i wyszłam z tego środowiska. I dziś znalazłam sobie kolejne środowisko, to są kolejne środowiska biznesowe kobiece, bo akurat szukam kobiet, które tak jak ja prowadzą biznesy, które mają rodziny, które, e, które chcą się rozwijać, które chcą w życiu nowego poznawać. I dla mnie to jest też takie środowisko bardzo budujące i inspirujące. Więc zachęcam Cię do tego, że jeśli myśl-, myślisz o budowaniu biznesu, to szukać środowisk, które Cię będą wspierały. Podglądać konkurencję. To nie jest nic złego podglądać konkurencję, bo to jest tak, jak mówiłam o planie. Prowadzenie firmy to ciągła zmiana i planów, i strategii. I na przykład jeśli Ci nie idzie, idzie Ci fajnie sprzedaż, ale masz problem z reklamacjami albo z posprzedażą, to nie wymyślaj koła. Popatrz, jak konkurencja, nawet nie z twojego, z twojej branży, ale nawet z swojej branży, jak to robi, jak to rozwiązała. Po pierwsze, zoptymalizujesz proces, bo to zrobisz szybko, wdrożysz, sprawdzisz. Jeśli będzie działało, to wykorzystasz, jeśli nie, będziesz szukała, jak inni sobie z tym radzą. Więc warto szukać tych inspirujących środowisk, których, dzięki którym szybciej po prostu tą, tę drogę przejdziesz. To nie ma sensu samemu na wszystko wpadać i samemu to wyszarpywać. Warto czasami szukać e, inspiracji gdzieś indziej, podglądać konkurencję, e, szukać w książkach czy, czy, czy w mediach społecznościowych, jak ktoś daną rzecz rozwiązał. E, I taką fajną rzeczą, z którą chciałabym Cię zostawić, to jest to, że wszyscy my, przedsiębiorcy, mamy te same problemy na różnych poziomach, e, jeśli chodzi o staż e, firmy. Mamy te same problemy z księgowością, z podatkami, z wysokością, nie wiem, z problemami prawnymi, marketingiem, sprzedażą, klientami. Tylko w zależności, co robimy albo w jakiej wielkości jest nasza firma, te problemy są różne. Więc nie jesteś ze swoimi problemami wyjątkowy, osamotniony, to Ciebie nie tylko dopadają, ale wszystkich nas dopadają te same problemy. Dlatego warto szukać inspiracji, szukać, e, podglądać ludzi, którzy te problemy już rozwiązali i, i poszli dalej.
Jeśli Ci się podobało, to bardzo się cieszę, to proszę polub, daj komentarz, chętnie się podzielę swoją wiedzą. Jest to dla mnie ogromna przyjemność dzielenia się swoją wiedzą związaną z budowaniem biznesu. Jeśli chciałbyś otrzymywać informacje o nowych odcinkach, to proszę zasubskrybuj, bo będzie mi ogromnie miło i do zobaczenia. Dorota Munio.